Jeszcze, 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 jeszcze raz nagrywam ten odcinek po raz trzeci. O, cały czas mi los, los tak zwariuje po prostu. Bo mam takie coś, klikam escape i mi się wyłącza, bo mam taki... Tu mam taki pasek. Tu mam taki pasek, którego nie widzicie paska. Taki malutki. Chyba go nie widzicie, bo to przez widzów nie może być widzialne, ten pasek. Bo jest to ujęcie komputerowe. A mi głowa, głowa zaczęła swędzić. Dobra, babciu. Mamy coś, no, tu jest coś istotnego dla nas? Nie. Idziemy od razu tu, bo to jest bardzo ważne. Pójdźmy tu, ona prawdopodobnie pójdzie za nami. Oby tutaj były jakieś istotne rzeczy, oczywiście, że nie ma. Pójdźmy dalej. Mamy tu bardzo ważną rzecz dla nas. Tu nic nie ma dla nas dobrego. Speedrunujemy na dół. Speedrunujemy. Ostatnio miałem inny emulator, to inaczej to wyglądało. Ona to usłyszała na sto procent. Chyba nawet na trzysta procent. Na trzysta procent ona tutaj zejdzie. Ty widzieliście to? Co tam się odwaliło? Mhm. Pójdę se. Wiem, wiem co zrobię. Zrobię tu babka. Nie wiem, czy ja mam wszystko zbindowane tak jak trzeba, ale... No ale musi być śmiesznie, trzeba się z czego, z czego pośmiać. I ze mnie. Widzowie, najpierw to zrobię to. Zagrujemy tutaj naszą babulkę. Rzucimy jej bombkę pod nogi. Może i nie wiecie, co to jest rzucenie bombki pod nogi. Ostatnio z naszą kochaną bomb bombką można dokonać takich czynów łapkowych. O, wychodzisz. Tylko czasem...
Czynę babkowy! Nie, nie udało się. Ech. Kiwam się, kiwam się. Ona wraca do domu? Czy wchodzi na pole? Nie słychać takiego tuptania. Pewnie myślicie, dlaczego ja to wziąłem stąd? Zamiast iść, pokręcić, to ja idę tu. Otóż bardzo istotna rzecz to jest. Bo tutaj zahałasujemy, tutaj babcia przyjdzie, będziemy mieć jakąkolwiek kontrolę nad nią. A sobie pójdę to zrobić szybko na polu. Nie mamy dużo czasu, naprawdę nie mamy dużo czasu. My to musimy zrobić szybko. Nie, nie widzisz mnie. Nie zdążyłem. Mam pomysł głupi. Skoro sobie tak. Uuu. Alumbra. Mamy to. Wiem, co zrobię, wiem, co zrobię.
Hopla. Przerzućmy sobie to tam. Pójdźmy sobie tu. Będziemy bezpiecznie na chwilę, chociaż. Chociaż może nie. Dobra, pójdziemy ten, dobra, przy okazji to zrobimy to. Przy okazji zrobimy to, tylko przyjdzie sobie chyba spłuwać. Nie będę na razie babki usypiał, bo to no głupi. Głupi, głupszy, głupi, głupszy, głupi, głupszy. Głupi, głupszy, głupi, głupszy, głupi, głupszy jeszcze. Widzowie, to jest głupi, głupszy. No serio. No ja robię nowy program. Głupi, głupszy part dwa. Nie. Babciu, idź szybciej. Załatw to, co trzeba załatwić. Ja to zawsze robię, czyli robię ci trolla pod nogami. Robię ci trolla za nogami. Dosłownie. Nie ma.
Do you want to play hide and seek?
Po ścianie.
<laughs>
Dobra.
Do you want to play hide and seek?
Starym dobrym, starym dobrym stylem matki z Kondolęgoj. A, pozdrawiam. Chyba.
Bo
To sposób.